Wystarczy sięgnąć do języka, do jakości, do poziomu umysłowego, żeby wiedzieć, jakich ludzi straciliśmy i z czym mamy obecnie do czynienia, kogo nie mamy. Mówiąc o wybitnych postaciach II Rzeczpospolitej i także w okresie nieco wcześniejszym, o czasach niby dawnych, ale przecież niedawnych, nie sposób nie wspomnieć księdza Kazimierza Lutosławskiego. Urodzony w Drozdowie, w majątku, gdzie ostatnie lata spędził Roman Dmowski, gdzie dokonał żywota, przedstawiciel wybitnej rodziny Lutosławskich, rodziny tak zasłużonej, a tak bardzo wypartej z naszej świadomości. Może nawet nie z naszej świadomości, bo ci, którzy wiedzą, którzy się interesują, to w pamięci jednak mają, ale w tak zwanej przestrzeni publicznej ten ród, ta rodzina nie funkcjonuje. Może poza Witoldem Lutosławskim, bo kompozytor, muzyk neutralny politycznie, tak by się wydawało, chociaż on oczywiście miał określone poglądy rodzinne, takie same. Cała reszta tego rodu przepadła. Ksiądz Kazimierz Lutosławski zmarł bardzo przedwcześnie, miał niespełna 43 lata. Był nie tylko księdzem katolickim, ale był doktorem medycyny, doktorem teologii. Studiował fizykę, medycynę, filozofię i teologię na zagranicznych uczelniach. To było takie pokolenie. Rodzili się z pokolenia na pokolenie następcy, coraz bardziej wybitni, coraz bardziej zasłużeni. Największą zasługą księdza Kazimierza Lutosławskiego jest preambuła przez niego napisana do Konstytucji Marcowej w 1921 roku. Wystarczy sięgnąć do języka, do jakości, do poziomu umysłowego, żeby wiedzieć, jakich ludzi straciliśmy i z czym mamy obecnie do czynienia, kogo nie mamy. Kazimierz Lutosławski był członkiem Ligi Narodowej, był działaczem Stronnictwa Narodowo-Demokratycznego, był współpracownikiem Romana Dmowskiego, I także kapelanem wojskowym podczas wojny polsko-bolszewickiej 1919-1921, za co otrzymał zresztą Krzyż Walecznych, bo on był cały czas przy żołnierzach na pierwszej linii frontu. Rodzina, tak jak wspomniałem, zasłużona, ale rodzina, która bardzo wielką cenę zapłaciła za swoją postawę, za swoją działalność. Jego dwóch rodzonych braci, Józef, ojciec Witolda Lutosławskiego, kompozytora, muzyka, i jego brat Marian, w 1918 roku zostali zamordowani przez bolszewików w Moskwie jako polscy działacze narodowi. Poza Kazimierzem przeżył jeszcze jeden brat, Jan, był agronomem, społecznikiem, publicystą. Gdzie jest ta rodzina? Dlaczego tych ludzi nie ma w naszej historii? Dlaczego o nich nie mówimy? Wyciąga się jakieś postaci, w sumie tak naprawdę niegodne uwagi, którym poświęca się bardzo wiele miejsca, bardzo wiele czasu, a tych ludzi nie ma. Kazimierz Lutosławski był jednym z tych, którzy twierdzili, że Polska miała nie tylko trzech zaborców, ale czterech. Nie tylko Rosję, nie tylko Prusy, nie tylko Austrię, ale także zaborcę wewnętrznego. I tu wskazywał na mniejszość żydowską. Nie wynikało to z jakichś uprzedzeń, z nie wiadomo jakichś poglądów, natomiast wynikało z obserwacji. On lata 1917-18 spędził właśnie w Rosji, jak narastał, jak rodził się bolszewizm. On to widział z bliska, wiedział, kto to organizuje, wiedział ta nadzwyczajna komisja, która zyskała tak ponurą, straszną sławę, z kogo się składała i przede wszystkim kto tym wszystkim dowodził. To go właśnie skłoniło, żeby dodać zaborcę czwartego. Może właśnie dlatego przepadł z naszej historii. Był przewodniczącym w Sejmie, pierwszym Sejmie Rzeczpospolitej, Komisji Konstytucyjnej, Regulaminowej, Oświatowej i Spraw Zagranicznych. On także ułożył rotę przysięgi prezydenckiej i ślubowanie poselskie. Powinniśmy przypomnieć sobie przynajmniej, co to było, jaka była tego treść i porównać z tym, co nam się teraz narzuca. Ta przepiękna preambuła do Konstytucji Marcowej powinna być w podręcznikach nie tylko historii, ale także w podręcznikach do języka polskiego. Pokazać, jacy byliśmy, co się z nami stało, co nam zabrano i gdzie jest miejsce ludzi, których wyrugowano z naszej pamięci. Tylko sami, oddolnym wysiłkiem możemy doprowadzić do tego, że oni do nas wrócą. Nikt nam ich nie da.